Zobaczyć człowieka. Znany niemiecki poeta Rainer Maria Rilke podczas swojego ostatniego pobytu w Paryżu codziennie przechodził z przyjaciółką obok domu, przy którym siedziała żebraczka. Kobieta nic nie mówiła, nie patrzyła na przechodniów. Siedziała zawsze w tym samym miejscu i trzymała wyciągniętą rękę. Można powiedzieć, że należała już do krajobrazu tej dzielnicy. Była jednym z jej elementów. Rilke nigdy jej nic nie dał. Jego przyjaciółka czasami dawała żebraczce kilka groszy. Pewnego dnia przyjaciółka zapytała poetę, dlaczego obojętnie przechodzi obok człowieka w potrzebie, dlaczego nigdy nic nie daje żebrzącej kobiecie. Na nią trzeba patrzeć jak na człowieka, to znaczy dać jej serce, a nie wkładać pieniądze do ręki, odpowiedział poeta. Następnego dnia Rilke przyniósł i dał żebraczce przepiękną różę. I gdy uszedł ze swoją przyjaciółką kilka kroków, stało się coś niezwykłego. Żebraczka popatrzyła na różę, potem na tego, od kogo ją otrzymała. Z trudem podniosła się z ziemi, podeszła do poety, ucałowała go w rękę i odeszła. Przez cały tydzień nie było jej na zwykłym miejscu. Dom, przy którym siedziała, wydawał się dziwny bez niej. Czegoś brakowało w krajobrazie dzielnicy. Przyjaciółka poety zastanawiała się, z czego w te dni żyje żebraczka, gdzie mogła się podziać. Po tygodniu pojawiła się na swoim miejscu. Milczała jak dawniej, nie patrzyła na przechodniów. Trzymała przed sobą wyciągniętą rękę. Z czego ona żyła przez te dni? Spytała przyjaciółka. Żyła różą, którą jej ofiarowałem, odpowiedział poeta.
Ludzie bardziej niż pieniędzy i bogactw potrzebują miłości. Śpijcie dobrze.